Siemanko, już nie taki sobotni poranku. Słuchajcie, jesteśmy w, oczywiście w pięknym miejscu, w pięknych górach. I słuchajcie, wczoraj nie dotarliśmy na wyspę Senja, ale może zmontuję taki krótki filmik, który mi się urwał, więc będzie całości. Pozdrowienia. Chcieliśmy pozdrowić z Norwegii panią Anię z Bystrej. Chcieliśmy pozdrowić rodziców od Magdy z Bystrej. Chcieliśmy pozdrowić Haralda z Tuśką. Chcieliśmy pozdrowić Żeniego z żoną, bo to są wszystko ludzie, których znam w realu. Oczywiście pozdrawiamy naszych widzów kochanych. I co jeszcze?
Dzieci.
No i mamy do Alta gdzieś sto kilometrów. No nasze dzieci to my pozdrawiamy, gadamy z nimi co chwilę, dzwonią albo coś, także one wiedzą, że są pozdrawiane. Zobaczcie, w jakim miejscu jesteśmy. Krigsmine. Tu jest jakieś działo, więc jakieś coś tu się działo w czasie <laughs> drugiej wojny światowej. Yy, mamy sto kilometrów do Alta, jedziemy cały czas górami, cały czas tu fiordami teraz się pniemy i znowu jak z tej góry zjedziemy, no to będzie widać cały czas fiordy. Widzieliśmy wreszcie po drodze renifery. Mamy nagrane na głównej kamerze, zapraszam. Przepiękne renifery. Pokażę wam zaraz, co, co jest w Norwegii, a czego, a o czym nie wiedziałem, co tu jest. Słuchajcie, tu jemy śniadanko już prawie skonsumowane, jeszcze herbatka do wypicia. Całe nasze graty. Ale ja wam pokażę, co tu jest. O, tu jest właśnie, coś tu budowali, zobaczcie. Jest taka historyczna jakaś pamiątka. Ale ja wam chcę pokazać, jak właśnie wygląda grzybobranie w Norwegii. Byłem tam po drugiej stronie, ale to jest, już mi się tam nie chce iść, bo mi się właśnie komórka wyłączyła, źle to nagrywałem. Chcę wam pokazać, nie musicie wchodzić gdzieś do lasu, wystarczy, bo to wszystko z daleka widać. Na tej drugiej stronie to jest w ogóle jakiś kosmos. Pełno grzybów. Pełno grzybów. Zobaczcie tam. Wszędzie. Najfajniejsze jest to, że te czerwone kozaki, one są z daleka widoczne. Tam ich jest pełno, tam byłem. Zobaczcie tu, przy ścieżce. Patrzcie. Zobaczcie, jaki, przepraszam, jaki to jest bydlak. Tu drugi taki. A tu taki maluszek. Takie właśnie grzybki zbierają podobno Norwegowie. Następny bydlak.
Po prawej, po lewej. No wszędzie. Tu nie, akurat to jest brzuska ścięta. Jest tego tu mnóstwo. Ale wiecie co? Co wam mogę powiedzieć? Jeżeli wybieracie się do Norwegii, to weźcie ze sobą suszarkę do grzybów. Zobaczcie, następny tu. Ten jest już zżarty, ale ten jest jeszcze dobry. Patrzcie tam jaki. Po drugiej stronie jest tego mnóstwo. Ja wiem, że ci, co lubią zbierać grzyby, e, no to widząc takie, takie okazy, to wiem, co czują. Patrzcie, następne. Zobaczcie. Jak się postuka w nie, to słychać, że on jest taki zdrowy, taki, taki kloc. No i jest tego mnóstwo tu. Piękne ścieżki. Weźcie dobre buty, dobre ciuchy i zobaczcie, idziecie na przykład sobie taki trekking, idziecie gdzieś tam, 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 wchodzicie na tą górę, na przykład na tą skałę. A tu fajnie teraz przestało w ogóle wiać. Następne. Bardzo dużo jagód jest. Bardzo dużo jagód. No o grzybach to już nie wspomnę. No my nie mamy suszarki. Powiem wam, jakbym miał suszarkę, bo teraz jedziemy, tak wspominałem, do takiego mia-, mia-, miasta Alta. No i, i tam będziemy z trzydzieści minut max, może zwiedzimy coś tam. Ale na Nordkapp już mam upatrzony nocleg. No tu następny grzyb, zobaczcie. Na Nordkapp już mam nocleg i tam bym suszył wtedy grzyby. O tu znowu zobaczycie, wiem, że znowu zaczyna wiać. Patrzcie tu. Patrzcie, jakie to są kloce. O, ten nawet już przewrócony. To są wszystko grzyby średnio po kilo. Pół kilo minimum. A wczoraj i tam po drugiej stronie, no zobaczcie, mój palec. Jaki to jest wielki grzyb. O. A na drugiej stronie, jak byłem, gdzie mi się ta komórka wyłączyła, no to okazy niesamowite. Niesamowite. Przepiękny kraj. Nie można go porównywać z żadnym krajem, w którym byłem. Do żadnej Chorwacji, do żadnej Tajlandii. To jest po prostu kraj niesamowity. Inny niż wszystkie, w których byliśmy. Dobra, dalej nie będę wchodził, bo zaraz zadyszki dostanę, bo to się tak wydaje, ale cały czas idę pod górkę. No i co jeszcze wam mogę powiedzieć? Słuchajcie. Mogę wam powiedzieć, że ci, co nie subskrybują, są tu przypadkiem. Jak chcecie wyjechać do Norwegii, będzie cała seria po powrocie filmów, ale naprawdę takich, gdzie staram się pokazać, gdzie wszędzie śpimy, gdzie tanio śpimy, jak wyglądają te miejsca, jak wyglądają parkingi, żeby nie przepłacać, sprawdzone już miejsca. No, paru już tam moich widzów napisało mi, yy, że takie przewodniki niby robię. No bardzo im za to dziękuję, ale ja wam powiem, jak naprawdę bym miał robić przewodniki, to musiałbym się jeszcze bardziej do tego przyłożyć. Ja staram się wam pokazać tak z grubsza, żebyście nie, niepotrzebnie nie tracili czasu, nie tracili pieniędzy, ale zapisywali sobie niektóre miejsca, które wam pasują, gdzie my byliśmy, bo naprawdę uważam, że nie ma sensu w ciemno kombinować albo przepłacać. Aha, i na tej aplikacji, którą tam wszyscy polecali, to powiem wam, że często nieaktualne są te oferty. Jest napisane pięćset noków domek, a się okazuje, że nie ma takiej ceny, że to była kiedyś, że są od osiemset. Także myślicie, że wy śpicie się za pięćset, a śpicie za osiemset. No myśmy drożej niż za chyba czterysta siedemdziesiąt pięć nie spali. No to uważam to za bardzo dobrą cenę. Patrzcie, co to jest. To są te, nie? Takie odblaskowe. No słuchajcie, tu sobie siedzieli, ognisko palili. Tereny są niesamowite. Przybliżę wam. A najwięcej widzę tych grzybów jest tam. Pasmo takie przy drodze. Nie wiem, od czego zależy. Przed chwilą, znaczy przed chwilą, pół godziny temu było słoneczko. Ale zobaczcie, te chmury cały czas podróżują po tym niebie. O, wyszłem, wszedłem tylko spod drzewa i zaraz zaczyna wiaterek hulać. Nie idę tu nawet z tą dużą kamerą. Ona jest do innych celów. Patrzcie, ja idę, idę i zobaczcie, gdzie ja odeszłem. Tam, gdzie te żółte, tam są śmietniki, żeby wrzucać yy, opakowania, a nie gdzieś yy, rozsypywać to po trasie. Także słuchajcie, polecam naprawdę z całego serca Norwegię. My jesteśmy oczarowani. A dzisiaj renifery, bo Beata już od dwóch tygodni mi ponad mówi o tych reniferach. Ja jej mówię, że będą renifery. Tylko spokojnie. No i dzisiaj jak je zobaczyła przy drodze, ale piękne są zwierzęta. Te, te, te zwierzęta są przepiękne. W ogóle nie wiem, kto może zabić takiego renifera, żeby go zjeść. Bo ja bym nigdy w życiu go nie zranił. Zresztą nic bym nie zranił, ale... Czy mówimy o zwierzętach? Patrzcie, tu już inne takie zielska. To już taki teren nie na grzyby. Właśnie przy tej drodze. Dobra, tu wyjdzie. Ja już stąd widzę grzyby, wam powiem. Dobra, wyjdziemy tam i pójdziemy przy drodze. O, jakaś pierwsza. Musiało komuś zwiać reklamówkę. Bo powiem wam, że w ogóle nie ma śmieci. A ludzie do marketów przyjeżdżają z potężnymi worami z plastikiem i oddają to do tych maszyn i dostają kasę albo takie talony na zakup znowu w tym sklepie.
No i co? Kogo jeszcze tam mam pozdrowić? Aha, słuchajcie, pamiętajcie takie coś, w Chorwacji wam powiedziałem, że napiszcie pod filmem, kogo chcecie i od kogo, żebym pozdrowił. Ja sobie to zapiszę i zrobię wam, e, zrobię wam, <laughs> zobaczcie, jakie piękne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tu siedem, taki mały piernik. Zobaczcie. Tu znowu, no. I widzicie, i to są takie miejsca. Patrzcie, jakie piękne. <laughs> Ale mi tego będzie brakować. Przepiękne te grzyby. Zobaczcie. Tu następne. Jagód jest bardzo dużo. Nie wiem, czy w całej Polsce się na to mówi jagoda, czy borówka. Tu u góry znowu już widzicie, patrzcie. Tam jaki talerz wielki. Wow. Tu znowu. Tam po lewej. Po... <laughs> I cię oczopląsu dostać. Tam. Patrzcie, jaki ten zdrowy. Jaki mały, fajny. Aż się położę tu. Zobaczcie, jaki kochany. Ale... <laughs> Ale twardziel. Tam jest. Tam. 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 Czemu ja nie trafiłem na żaden film o grzybach w Norwegii? Zobaczcie, następny piękny. Kurczę, aż mnie korci go zabrać. Te młode takie, tych dużych bym nawet nie brał. Tu znowu, zobaczcie, jaki wywinięty aż. Tam jest. Patrzcie, i to jest przy drodze, główna droga. Tu następny. Tu pod nogami. Tu znowu bydlak, aż go wygięło. Biedaczek już. <laughs> Jezu. Beata mówi, tak jak pani Dorota mówiła, jakbyśmy mieli suszarkę, to by nam się Norwegia zwróciła po przyjeździe. No zobaczcie, no. I tak możecie iść. My już jedziemy siedemset kilometrów i widzimy cały czas grzyby. Zobaczcie, jakie wielkie. <laughs> Tu następny, którego nie widziałem. To on jest duży. On jest duży, tylko z góry, z komórki to tak nie wygląda. O, tu taki zdrowy. Patrzcie. A, a mi buty skwierczą. Tu znowu, patrzcie tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, których nie widziałem tam. Ale ten jest czerwony, tego biorę. Ja go muszę zabrać, zobaczcie. Wykręcimy go. Patrzcie. Ale grzyb, co? I takie grzyby tu są. No nie, muszę go wziąć, Beata się załamie, że go przytaszczyłem. Ale zobaczcie, no przecież to jest grzech. A tu jaki piękny, też taki czerwony. Taki mocno i ta noga. Tam taki malutki. Jaki kochany, patrzcie tego.
Zrobię film grzybobranie w Norwegii. Ja wiem, do tych, co lubią grzyby, to będzie hit. Ja sam uwielbiam na takie filmy patrzeć. A tu już taki ciemniejszy też. Ale to cieńszy, to jest ten inny. Nie czerwony kozak, tylko zwykły. Dobra, dalej nie idziemy, bo patrzcie, tam znowu cała polana grzybów. Patrzę, czy reniferów gdzieś nie ma. Zdyszałem się trochę, ale ten jest piękny. Piękny okaz. Tak mu zrobimy zdjęcie. O, co to tu było? Jakaś linka. Nie, jakiś, jakiś ten metalowy, jakiś drut. Dobra. No ja mówię, że znowu nie idę, ale tak jak grzybiarz ma, to właśnie ja tak mam. Mam to. Aha, słuchajcie, pozdrowienia jeszcze dla kogo? Dla pani Iwonki, mojej kochanej sąsiadki. I dla jej męża, Janeczka. Janeczku, jak ty to widzisz, na pewno masz uśmiech na twarzy. Ja, ty, ja już cię tu widzę, jak ty byś tu wparował z tymi wiadrami, z tymi koszykami. A Iwona, ty byś tylko siedział, a ona by ci znosiła. Tak mój dziadek kiedyś ze mną, mieliśmy takie miejsce, zobaczcie. Mój dziadek już kiedyś siedział, ja nosiłem. Tyle było grzybów, był taki wysyp kiedyś. No zobaczcie, ja idę, byście nie uwierzyli. Patrzcie, dwa, tu. Niektórych to byście już nawet nie brali. Ale ten jest piękny kolor. Patrzcie tu, dobra, nie idę, na serio już nie idę. Koniec, bo będę wracał pół godziny znowu. Także słuchajcie, pozdrawiam wszystkich. Subskrybujcie i o co was proszę, dobić jak możemy do pięciu tysięcy subskrypcji. Żeby w tej Norwegii, wracając do Polski, bo już zrobiłem pięć tysięcy kilometrów, teraz jeszcze trzeba zrobić pięć tysięcy subów. Patrzcie stąd, ja wam pokażę, no serio, bo to jest niemożliwe. Zaraz tego grzyba wsadzę do kieszeni. O, dobrze, że mam kieszenię. Kurczę, żeby mi się główka nie urwała. Nie inaczej go wsadzę. Momencik, sorry. Patrzcie tu, ja wam pokażę te grzyby z przybliżenia. Gdzie jest daleka widzę. Potem tam są. Przy tych kamieniach. No wszędzie, wszędzie są grzyby. Ryby za darmo, grzyby za darmo, prąd tani. I co ja robię w tej Polsce? Niech mi to ktoś powie. I co ja tam robię? Aha, i ci Polacy, rozmawiałem, no tu pełno tych grzybów. Nie chcę już patrzeć. Tu znowu taki bydlak brązowy. Słuchajcie, ta Polka powiedziała, że ona by się tu chciała przeprowadzić. Co wy na to? Ja wiem, że pogoda może nie nastrajać, Ale jeżeli sto dwadzieścia tysięcy Polaków tu mieszka, nie wiem, niektórzy na pewno mieszkają, chcą się tu dorobić. Chcą się dorobić i gdzieś wrócić. Na przykład tych młodych, co to też taki wielki grzyb. Tych młodych, słuchajcie. Patrzcie, jaki bydlak znowu. <laughs> Ten to... Patrzcie. Zobaczcie, jaki wielki. To jest niesamowite. Słuchajcie, tych młodych, których pozdrawiam, yy, tą panią przemiłą, może ogląda, jak ogląda, niech napisze, niech napisze komentarz. Ona powiedziała, że przyjechali tu na trzy, góra cztery lata, chcą zarobić i oni, ale piękny, jaki sup, jaka noga gruba. Patrzcie, jaki cudowny. Ona chce się dorobić tu przez trzy cztery lata i uciekają do Azji. A co to jest? A to są jakieś takie kulki. Nie wiem, co one znaczą, już wam kiedyś mówię. Dobra, kończę, bo miało być krótko, a wyszło jak zawsze. Ale ja myślę, dla grzybiarzy zrobiłem im prezent na weekend. Jak tylko gdzieś dojadę, gdzie będzie Wi-Fi, wrzucam ten film. No zobaczcie, to co wam mówiłem na drugiej stronie, nie? Bo byłem tu na chwilę zobaczyć. Sorry, że dyszę, ale gada mi szybko idę. Zobaczcie. Patrzcie. <laughs> No moich rodziców też pozdrawiam, bo patrzą na wszystko. Moich rodziców przede wszystkim. Zobaczcie. No mnóstwo tego. Nie, ja tu, no idę tu bokiem, bo tu jest ścieżka. Mówię wam, nie jedna suszarka. Jak ja bym tu jeszcze raz miał jechać, to bym wziął trzy suszarki. To nie chodzi o to, że wiecie, człowiek jest pazerny. Tylko że jak przez rok prawie nic nie ma u nas, a jedno co jest w lesie, to grzybiarze i kupa aut na parkingu, to tu możecie iść i wybierać sobie. O nie ten, ten nie, ten za duży, ten taki niefajny, o ten, tego sobie wezmę. Tak się tu zbiera grzyby. Stąd widzę, patrzcie. Ja wam to przybliżę, bo na komórce nie wiem, patrzcie. Przy tej brzózce. Widzicie go? To jest ten. No ja tu byłem, tu chodziłem. Tam jest przy brzózce wielki. Jeszcze go wam przybliżę i kończymy. To jest ta, ta, tak, patrzcie. Także pozdrawiamy wszystkich. Wszyscy, czujcie się pozdrowieni wszyscy, którzy teraz oglądają ten mój materiał. Wszystkich was bardzo pozdrawiam z tego pięknego kraju, który nie rozpieszcza pogodą, ale jest pięknie. Jest pięknie.
Także pozdrowienia z tego wspaniałego miejsca dla wszystkich i piszcie w komentarzach, kogo od kogo pozdrowić.